Witam wszystkich bardzo serdecznie na lipcowym czytaniu dla lwów. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, na początku mam nadzieję, że mi wybaczycie to opóźnienie. Aktualnie przechodzę rewolucję w swoim życiu i robię dla Was czytanie w warunkach bardzo polowych, dlatego być może nawet i widoczność nie będzie najlepsza, no ale myślę, że sobie jakoś poradzimy. Zanim przejdziemy do czytania, chciałam Was poprosić o wstawienie łapek w górę, komentarzy dla statystyk, no i oczywiście subskrypcję, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału. Energie, które pojawiają się dla, dla Was na lipiec, pokazuje nam się tutaj dość trudna sytuacja emocjonalna. Jest to coś, co dotyczy Waszej przeszłości, coś, co przez jakiś czas odpychaliście od siebie. Mam wrażenie, że to, co się wydarzyło, to, to mogło być cokolwiek. Oczywiście to może dotyczyć czy pracy, czy rodziny, czy na przykład związku. Tutaj używajcie swojej intuicji. Ale pojawiają nam się trzy miecze i to jest tak jakby Wasze krwawiące serce, tylko że to nie jest świeża rana. Mówię tak dlatego, że tutaj mamy sześć kielichów, to jest energia przeszłości, to wręcz tak jakby coś, co próbowaliście właśnie odpychać od siebie. Mówię to dlatego, że mamy tutaj siedem buław i to jest energia, w której wy tak jakby w tradycyjnym tarocie mamy postać stojącą na takim wzgórku, która taką buławą odpycha od siebie inne osoby, tak? Więc tutaj po prostu pojawia nam się taka sytuacja, że wydarzyło się coś, coś trudnego, coś ciężkiego, co bardzo mocno Was ubodło i Wy tak jakby nie uleczyliście tej rany. Tutaj pojawia nam się podejście typu, że czas goi rany. No niestety tutaj widzę, że mamy do czynienia z sytuacją, gdzie akurat tutaj ta zasada nie ma prawa bytu. Czas tak jakby nie uleczy tych ran i mam wrażenie, że już część z Was zaczyna zdawać sobie z tego sprawę. To tak jakby im, im bardziej staracie się coś zagrzebać, tak, czy zamieść pod dywan, czy odpychacie od siebie te myśli, one non-stop do Was wracają i właśnie te sześć kielichów pokazuje nam, że ta przeszłość tak jakby w tym miesiącu znowu do Was wróci. Coś tak jakby Was nęka, jakieś wydarzenie z przeszłości. Po karcie trzech mieczy mamy kartę pięciu monet. To tak jakbyście do, doświadczyli czegoś, gdzie tak jakby coś zostało Wam odebrane. I stąd tak jakby ta rana, stąd, yy, stąd ten ból. Czujecie, że zostaliście potraktowani niesprawiedliwie. Yy, I tak jakby mam wrażenie, że mamy tutaj do czynienia z sytuacją, gdzie yy, Kwestionujecie miłosierdzie Boga. To oczywiście jest tak jakby wiadomość dla osób, które wierzą, tak? Bo zdaję sobie sprawę z tego, że oglądają mnie też osoby, które w Boga nie wierzą. Raczej tak jakby mają podejście, że okej, jest wszechświat, tak? I, i rządzi nami wszechświat. W każdym razie zdecydowanie było ogromne poczucie niesprawiedliwości i tak jakby od dłuższego czasu próbowaliście zrozumieć, dlaczego zostaliście w ten sposób ukarani, dlaczego to przydarzyło się właśnie Wam. Mówię tak dlatego, że tutaj mamy kartę siedmiu kielichów. To tak jakbyście bardzo dużo czasu spędzili na takim kluczeniu w takim labiryncie z próbą zrozumienia, dlaczego to Was musiało dotknąć. I to tak jakby wiadomość, która płynie do Was z tych kart, to jest tak jakby to, że jeżeli chodzi o działanie wszechświata, czy na przykład plan boski, nie macie na niego wpływu i nie zawsze będzie Wam dane zrozumieć, dlaczego coś się wydarzyło. To, że Wy odczuwacie ból, to, że sytuacja była dla Was ciężka, jest to tak jakby obraz sytuacji tylko i wyłącznie z Waszej perspektywy. Tutaj jest potrzeba zrozumienia faktu, że każdy medal ma dwie strony, że mamy dwie strony medalu, tak? I tak jakby z Waszego punktu widzenia zostało Wam odebrane coś pięknego, straciliście coś, co tak jakby symbolizowało przepiękną i pozytywną energię i dlatego tak mocno odczuwacie ten brak, tylko tak jakby ignorujecie fakt, że była też ta druga strona medalu i tak jakby ta zasada dotyczy wszystkiego na tym świecie. Zawsze jest ta ciemniejsza strona. I tutaj tak jakby jest potrzeba zrozumienia, że również ta ciemniejsza strona została Wam odebrana. Czyli że jest tak jakby balans. Oczywiście czytanie ogólne, odnoście to do siebie tak, jak pasuje to do tego, co się dzieje u Was w tym momencie, ale jest to tak jakby jedna z najtrudniejszych lekcji, jeśli chodzi o rozwój duchowy. Ponieważ jeżeli tak mocno odczuwamy cierpienie i ból emocjonalny z powodu tego, co się wydarzyło, tak jakby tutaj bardzo dużą rolę gra nasze ego. I to ego nie pozwala w ogóle nawet tak jakbyście zatykali uszy na to, że to, co zostało Wam odebrane, również miało tak jakby kolce.
Ponieważ tak jakby ta rzecz czy ta osoba już nie, nie ma miejsca w Waszym życiu, wy po prostu nawet nie wiecie, jak konkretna sytuacja mogłaby się rozwinąć dalej. W Waszym wyobrażeniu byłoby wszystko pięknie, byłoby po prostu jak w bajce, tak? Ale nie jesteście tego pewni i nigdy nie będziecie tego pewni. Najważniejsze jest to, żeby po prostu zrozumieć, że ta druga strona medalu, ta kująca strona medalu również została Wam odebrana. Więc tutaj chodzi tak jakby o, w tej akceptacji chodzi o zrozumienie tego, że również w pewien sposób to, co się wydarzyło, przed czymś Was ochroniło. Po karcie siedmiu kielichów mamy kartę koła fortuny. I tutaj tak jakby energia, która płynie z tej karty do Was, to jest tak jakby potrzeba spojrzenia na to, w jakim stanie Wy teraz jesteście. Do jakiego stanu ta sytuacja z tymi trzema mieczami, czyli że to krwawiące serce, do jakiego stanu to Was doprowadziło w dniu dzisiejszym. Jak Wy się czujecie, w jaki sposób prosperujecie, jak prowadzicie swoje życie. I jeżeli jesteście niezadowoleni, a mam wrażenie, że większość z Was jednak tak jakby może mieć tak jakby pretensje nawet i do całego świata o różne rzeczy, ale tak jakby źródłem takiego podejścia czy takiego zachowania jest właśnie ta jedna konkretna sytuacja z przeszłości. I ona tak jakby rzuca cień na Waszą teraźniejszość i na Waszą przyszłość, ale dzieje się to dlatego, że Wy na to pozwalacie. Więc w momencie, kiedy zaakceptujecie to, co się wydarzyło i tak jakby jeżeli pozwolicie, żeby zamiast tego ego również zaczęła przemawiać do Was Wasza dusza, tak, że odzyskujecie to połączenie ze swoją duszą, wtedy to koło fortuny zacznie się obracać na Waszą korzyść. W momencie, kiedy przestaniecie obwiniać inne osoby i powiedzmy wydarzenia czy świat o, o Waszą niedolę, to koło fortuny po prostu zacznie się kręcić w tą pozytywną stronę, w tą stronę, w którą powinno iść, bo teraz idzie tak jakby, tak jakbyśmy mieli zegar, który, gdzie wskazówki idą po prostu w przeciwnym kierunku niż powinny, tak? Więc no po prostu tak jakby ogólna wiadomość dla Was jest taka, że jeżeli dzieją się pewne rzeczy, które z pozoru nie mają w ogóle nic wspólnego z tym, co wydarzyło się w przeszłości, zastanówcie się jeszcze raz, bo tak jakby mm, Ta pieczęć emocjonalna, która została wybita na Waszym sercu poprzez to wydarzenie, ona po prostu właśnie kładzie się cieniem i ona powoduje zaburzenia energetyczne i emocjonalne w każdej sferze Waszego życia. Wszelkie niepowodzenia tak jakby y, mają właśnie źródło w tym jednym wydarzeniu. No i teraz tak, ta przeszłość puka do Waszych drzwi i tak jakby y, nękają Was te myśli y, i tak jakbyście się bali otworzyć te drzwi, ponieważ dla Was po prostu za tymi drzwiami jest koszmar. Z Waszego punktu widzenia, właśnie to jest bardzo istotne, żebyście zrozumieli, że Wy widzicie tylko część, jedną stronę tej sytuacji. I to, co Tarot nam pokazuje, mamy tutaj trzy buławy, że za tymi drzwiami wcale nie jest tak źle. Tylko chodzi o to, tak jakby to, co mówiłam na początku, że akurat w tej sytuacji czas nie wyleczy tej rany, musicie Wy aktywnie zacząć brać udział w leczeniu tej rany. Zaczynamy to od tego, że akceptujemy to, co się wydarzyło, akceptujemy tak jakby ten boski plan, akceptujemy, że jesteśmy częścią większego planu <clears throat> i tak jakby z pokorą y, trzeba by przyjąć to, co się wydarzyło, tak jak na przykład Jezus dźwigał ten krzyż, tak? To, to oczywiście dla osób wierzących. Ta karta pokazuje nam potencjał, to co moglibyście mieć, ale to jest za oknem. Wy tak jakby zamknęliście się w tym pudełku, tak? Czy, czy no powiedzmy w tym domu, w tym domu żałości, czy, czy w domu żałoby, tak jak tutaj mamy na, na tej karcie pięciu monet. I tak jakby non-stop prosperujecie w tej, w tej ciemności, ale to jest tylko i wyłącznie wasz wybór, żeby to robić, tak? I Tarot Wam pokazuje, że może być lepiej. Ale to samo z siebie nie przyjdzie i to nie przyjdzie do momentu, w którym Wy tak naprawdę nie włożycie wysiłku, żeby wyleczyć tą ranę. Po karcie trzech buław mamy kartę dziesięciu monet. I tak jakby wiadomość, która płynie szczególnie w połączeniu z tych dwóch kart, to jest to, że w tym momencie, tu gdzie teraz się znajdujecie, macie wszystko to, czego potrzebujecie. Tylko nie mylcie tego z tym, czego chcecie. Wszechświat da Wam to, czego Wam potrzeba. A to, czego Wy chcecie, to są po prostu Wasze marzenia, które bardzo często mogą być kierowane Waszym ego. Dlatego tak jakby tutaj jest przypomnienie dla Was, że jeżeli bardzo czegoś chcecie, ale nie widzicie, żeby to się mogło ziścić, nie ma po prostu szans, na przykład nie jesteśmy w stanie cofnąć czasu i zmienić pewnych rzeczy, po prostu musicie zaakceptować ten fakt, rozejrzyjcie się dookoła i zrozumcie, że macie wszystko to, co jest Wam potrzebne i że to wystarczy.
Że tak naprawdę nie ma się czym przejmować. Przeszłość musi odejść do lamusa, tylko nie zrobicie tego poprzez y, ignorowanie tej przeszłości i unikanie konfrontacji z tą przeszłością. Ta przeszłość puka do waszych drzwi po raz kolejny, nie bez powodu. Ta rana sama z siebie się nie wyleczy. Jest potrzebne wasze zrozumienie, jest potrzebne wasze zaangażowanie, y, tak jakby pełną parą wręcz, w to, co się wydarzyło. I szczególnie właśnie też y, wybaczenie będzie tutaj potrzebne. Wybaczenie sobie, wybaczenie innym ludziom oraz wybaczenie tak jakby całemu wszechświatowi, pochylenie głowy przed Bogiem, przed wszechświatem, zaakceptowanie tego, co się wydarzyło i po prostu ruszamy dalej. Ostatnia karta dla Was, mamy dziesięć buław i ta karta symbolizuje już tak jakby maksimum ciężaru, jaki Wy jesteście w stanie unieść. Stąd właśnie tak jakby pojawia nam się znowu ta przeszłość, ponieważ Wy już osiągacie najwyższy pułap tego, co możecie tak jakby nieść na swoich barkach. Tylko to, to co tak jakby ta karta nam pokazuje, to jest to, że z Waszej perspektywy po raz kolejny ten ciężar, który niesiecie, został Wam narzucony. Ale z, tak jakby z dalszej perspektywy Wy ten ciężar przyjęliście samowolnie. Wiem, że może to być trudna, trudna wiadomość do zaakceptowania, ale tak jakby bagaż emocjonalny, jaki ze sobą niesiemy, to jest wyłącznie nasza robota. Tutaj chodzi o nasze reakcje na to, co się dzieje, reakcje na zachowania czy czyny innych osób. I te nasze reakcje tworzą ten bagaż emocjonalny. Jeżeli za, zaangażujemy właśnie akceptację, zaakceptujemy to, co się wydarzyło, ten bagaż emocjonalny zacznie się robić coraz lżejszy, ponieważ to już nie będzie miało miejsca w Waszej teraźniejszości i nie będzie kładło cienia na Waszą przyszłość. Tak jakby wiadomość, która płynie z tej karty, to jest po prostu analiza tego ciężaru, który czujecie na swoich barkach i zrozumienie, że Wy tak jakby na to w pewien sposób pozwoliliście. Mam nadzieję, że nikogo nie uraziłam tym czytaniem, ale tak jak wcześniej mówiłam, to jest po prostu jedna z najtrudniejszych lekcji, jeżeli chodzi o rozwój duchowy i tak jakby tego nie da się zrobić na pstryk. Tego się nie da, to znaczy nie da. Zdarza się tak, jak mamy cudowne uleczenia, tak, że na przykład doznajemy nagle olśnienia i wszystko się zmienia i to koło zaczyna się kręcić już na naszą korzyść. Ale w niektórych przypadkach jest to długotrwały proces. Najważniejsze jest to, żeby chcieć I żeby próbować, i żeby się nie poddawać, i wtedy wszystko będzie w porządku. To jest bardzo tak jakby sytuacja o bardzo dużym nacisku emocjonalnym i psychologicznym, ponieważ to, przed czym Wy się tutaj bronicie, jest dokładnie i dosłownie kluczem do Waszego szczęścia. Tylko chodzi o to, żeby przestać się bronić, nie barykadować tych drzwi, tylko je otworzyć i skonfrontować się z przeszłością. Tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą część czytania. Będą jeszcze, będzie jeszcze druga część, w której zajrzymy sobie w energie podskórne, to co Wasi przewodnicy chcieliby Wam powiedzieć. To będą te trzy karty z tarota o nazwie Sny Gai. Będą trzy karty z tarota Kruczego. Kruk daje nam ostrzeżenia albo rzuca światło na pewne elementy, które pojawiły się w głównej części czytania. Będą trzy karty z wiadomościami ze świata fauny. No i jeszcze będzie dodatkowa iskierka dla Was z kolejnej talii kart wyroczni. Jeżeli macie ochotę zobaczyć część rozszerzoną, to zapraszam. Link podaję poniżej. A jeżeli nie, to pięknie Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na następne czytania.